Witam odcinek Mini Soccer Star.
Sponsorem UEFA Euro 2024 są
Proste środki. Obok murka, żeby już ci debile po prostu mi nie przeszkadzali. Te murki są takie pedałskie.
Miała szansę skończyć, strzeliła gola, to nie, wcale to zareagowała pozytywnie, tylko cofnęła się. A Duńczycy, jeśli mowa o trafieniu Lechii z pierwszej kolejki fazy grupowej, to
<coughs> Konie Atletico.
skutecznością pressingiem, także odebranie Anglikowi jakiegokolwiek komfortu w grze.
Teraz ciężki mecz.
Właśnie momentami na tym możemy zalążki Phila Fodena z fazy klubowego były. Zalążki zobaczyli Państwo także który wypracował
Zeszła! Nie zeszła!
głównej. Tu jeszcze był
To był żart!
Gareth Southgate całkiem już grupy osobowo, żeby przekonać tą wielką europejskie Gareth
Bramkarz też świetnie broni.
Sytuację grała wyłącznie w polu defensywy Rosji. 2-3 momenty wyjścia, próby wyjścia do kontrataku, a tak Duńczycy
O! To Ja nie wiem, co to jest za gol! Pierwszy taki gol niezwykły. Jeszcze z Atletico to był najważniejszy mecz w sezonie prawdopodobnie.
Tak naprawdę przyjdzie do końca
A teraz się skupmy.
na początku
Co ten bramkarz zrobił?
Jeszcze
Zakręcił się jak chuje.
korzysta statystyka wyraźna
Co on zrobił?
17 meczy. Takiej przewagi nie wyobrażałem sobie przeciwników Albańczyka, którzy patrzą w tej statystyce reprezentantów Anglii. Zerkamy, Łukasz, sobie na ławkę rezerwowych. Mamy Gallaghera, Gordona, Watkinsa, Owena, Eze, Paula Barbera. Nowo wpuszczamy. Paula Barbera
Się już bardzo wielu najmniejszy, bo jednak w przypadku ciężkich Próbować tak rozgrywać, żeby ta piłka jest przy nodze. Ale z drugiej strony Duńczycy ich
To chyba Puskas tak w ogóle będzie ten gol z nożyc z 40 metrów. Jeszcze cudowny wolej, ale spierdolił. Idiota, głupi. I nie dobił tej piłki. No co jest? O kurwa, bramkarze już to umiem bronić. Czy pierwszy raz mamy potwierdzenie, że nie da się strzelić, mieć karnego nie do obrony, więc muszę wymyśleć za niedługo nową technikę.
Daj się zaskoczyć samodzielnością swojego dziecka z Santander. I kieszonkowych 150 zł na start. Santander Bank Polski. Pomaga dzieciom ogarniać pieniądze.
Nie dziś. Muszę uważać na kolana.
Kolana? Nastawię się na Do zobaczenia na treningu.
<coughs> Dzisiaj jeszcze duszę. Już nie kombinuję z tymi puskasami, bo z jednego ładnego strzeliłem dziś gola. Chyba najładniejszego w historii. Bo jeszcze to były nożyce. Gdyby to był normalny taki gol bez nożyc, to bym aż tak się nie podniecił, ale to kurwa z nożyc. I 700 gol w karierze. A to dopiero połowa kariery. Hyundai Motor. Kurwa.
Ale żyjemy dobrze. Był stary
Marka samochodu ma klub piłkarski.
kurwa wjechał cztery, oni na siebie cisną, bo między sobą mają problemy teraz. To jest niedobrze. Tak, to jest niedobrze. Tak. Tu się zaczyna coś dziać nie tak. A ja to Tylko kurwa obserwuj.
Ja się boję tej gry. Bo klub Portków mnie nienawidzi. I tutaj bramkarze takie rzeczy odpierdalają, że strach się bać, kurwa.
No, ty mu robotę
Ja pierdolę. Nie wiem, czy było coś słychać, ale na wszelki wypadek zrobiłem pauzę, bo dosyć głośno gada ten ojciec kamerzysty.
To jest działka matki. A ja bym chciał to kupić za to.
Kiepski mecz. Cadiz. Oby był gol. No nie! Bramkarz obronił. Nie no, gdyby tu Gawłowski stał, to bym oddał strzał. Ale to nie Gawłowski się składał do tych nożyc. Oj, zeszła. No, za szybka ta piłka była i mi ścinkę zrobiła ta gra. Przynajmniej się nie ośmieszyłem, bo jakimś cudem to wygrałem. Jeszcze mam gemy. No kurwa, lagować zaczęło. Jeszcze głupią poprzeczkę. O, obronił. Za mocne podanie. Chociaż może ten inny. No fajnie. Chociaż to miał być do Gawłowskiego, ale tak... Za mocno to zrobił ten zakolik. Ale trudno.
No i teraz nagle się składam do przewrotek, kurwa, z takiego dystansu ci teammate. Gawłowski też się złożył raz. No nie! No czemu to tak kurwa dziwne jest? No wrzutka. Na ślepo. No, czemu on nie idzie do walki w główkę? Tylko kurwa idiota jakiś wolej robi. Fix this game. Twórcy! No naprawdę tą grę! Czemu on nie idzie do walki o piłkę, tylko stoi? Presja, presja jest teraz, bo ci debile się opierdalają. Jest. No kurwa, słońce zaczęło świecić. I kurwa zaraz oślepnę. Przyjmij to normalnie. Jeszcze do woleja się złożył, ale dobra. No nie stój w miejscu. No czemu on kombinuje? Mógł strzelać. Dobra, Gawłowski jest skryty. No kurwa, reagować zaczyna to gówno. Jeszcze krycie. Dobra, przeszliśmy ten mecz. Następny mecz z Monachium. No dobra, nara, tak średni ten odcinek.